Witam na moim kanale AutoArena, pewne bezwypadkowe samochody. Dzisiaj jest to prezentacja Seata Ibizy w pakiecie FR. Auto oryginalne, bezwypadkowe, zachowane w serii. 144 tysiące przebiegu z pełną dokumentacją, z tifami, z książkami, z wszystkimi potwierdzeniami. Więc wszystko jest tu od samego początku do samego końca potwierdzone. 1.2 TSI, czterocylindrowy o mocy 110 koni, więc ten mocniejszy motorek, a już fajne, dobre, udane silniki. Auto dynamiczne, oszczędne. Także 17 roczek, 100% oryginał. Auto w tym stanie zostało zakupione, sprowadzone. Są zdjęcia do wglądu, by każdy miał pewność, w jakim stanie autko przyjechało do nas. W tym wypadku Seat został zostawiony w rozliczeniu przez poprzedniego właściciela i kupiony przeze mnie z serwisu. Światła tylnie LED, światła przód LED, tylnia lotka, plakietki FR, inny zderzaczek tył, inny zderzaczek przód, alufelgi, przeszycie czerwoną nicią, kierownica FR, światła LED przód. To jest kilka takich smaczków, które są dodane do tego Seata, a dzięki temu auto wygląda po prostu smaczniej. Jak powiedziałem, auto jest w oryginale, szyby w oryginale. Stan lakierniczy auto naprawdę bardzo ładne. Auto nie jest poniszczone, nie jest poobijane, nie jest, nie wiem, podgnite, jest od spodu naprawdę bardzo, bardzo ładne, więc to naprawdę fajny, poszanowany egzemplarz. Do auta są dwa komplety opon, lato, zima, alufelgi, które tu widzimy, i drugie felgi stalowe z oponami zimowymi. Oczywiście auto wyjedzie na oponach zimówkach. Dodatkowo auto jest oczywiście opłacone, komplet kluczyków, dokumentów, no i wszystko do auta jest. Jeśli macie jakieś wątpliwości, sprawdźcie nasz kanał. Tu jest zawsze pewny samochód bez ryzyka. Tutaj cała strona lewa jest bardzo ładna. Samochodzik jest bardzo ładny. Sprawdzony też został w historii po numerze VIN, nie miał żadnej szkody, nie miał żadnego wypadku. A to jest istotne. Lakiernicza naprawdę jest petarda.
Przemierzymy sobie autko, aby każdy miał pewność. Stóweczka, stóweczka, stówa. Musimy dobrze go przyłożyć, bo mogą wyjść nam jakieś jajca. 130. Także jak widzimy, wszędzie lakiernicze około 90, 130, czyli oryginalne wartości dla Seata. Środki auta fajne, kompletne.
Autko naprawdę jest czyściutkie, estetyczne, nikt tu nie łaził, zwierzaków nie palił fajek. Naprawdę fajny, czysty egzemplarz. Przy tej pogodzie ciężko o utrzymanie czystości w aucie. Także auto sprzedawane jako opłacone, fakturka VAT marża, przegląd, ubezpieczenie, tablice, wszystko jest od A do Z. Wszystkie dokumenty, tify, książki, wszystko do auta jest. Kto szuka takiego pojazdu pewnego, bezwypadkowego, zapraszam do kontaktu.